Cześć, tu awatar Pepsi Eliot. Dzisiaj sobie pogadamy o trzech bardzo istotnych rzeczach, które mogą wywindować Cię na zupełnie inną orbitę. Nie wiem, gdzie jesteś, a to Ty już sobie sama określisz. Poznasz takie pojęcia wymyślone przeze mnie na mój użytek, ale na podstawie tego, czego się uczę, dowiaduję i tak dalej. Pierwsze pojęcie to jest banda myśli. Drugie pojęcie to jest technika podróby. I w końcu trzecia rzecz, splot energetyczny. To już wytłumaczę Ci na podstawie kapłanki Tafti, tego co mówi. To mówi oczywiście Vadim Zeland ustami kapłanki Tafti.
Butterfly to zawsze wychodzi, to jest proste, ale czy jestem w stanie włożyć nogę za głowę? No jak widać nie. To może ta noga będzie lepsza? A ta jest jakby jeszcze gorsza.
Jezus.
Chociaż nie, ona jest dużo lepsza. Nie, tego się nie da założyć. Ten panter.
Vadim Zeland ustami kapłanki Tafti. Ludzie, którzy weszli na drogę już takiej wiedzy duchowej, boją się tych swoich myśli. Shrek, Shrek, ja w dół patrzę. Boisz się tych myśli, ponieważ wiesz już o zasadzie lustra i spodziewasz się, że te myśli zostaną natychmiast odbite i pojawi się taka rzeczywistość, która ci jeszcze bardziej nie odpowiada, czyli ta przeszłość. Też rodzi się coś takiego, że się zaczyna nie lubić swoich emocji, bo się ich boisz. Chciałabyś mieć tylko te takie wzniosłe emocje i zaczynasz tak pozycjonować. Można powiedzieć, że zaczynasz być sztuczna. Zaraz Ci powiem, to wszystko jest całkiem, może być ten teges. Okazuje się, i to wszyscy o tym mówią i też w rzeczywistości możesz to sprawdzić, że taka jednorazowa myśl, oczywiście, że Twoja intencja, ona jest zamówieniem do Amazona Wszechświata i ona byłaby oczywiście, że spełniłaby Ci się, ale pod warunkiem, że wsparłaby ją również inna banda myśli. Banda myśli, czyli to jest to, te wszystkie myśli, które najczęściej się pojawiają i one dopiero budują Twoje nastawienie, bo w lustrze odbija się Twoje nastawienie. Jeżeli Ty raz pomyślisz o sobie, ale jestem pipka, to jak ja mogłam to zrobić? Ale jest to, nie powtarza się, nie tworzy bandy myśli. Nie, co chwilę nie mówisz o sobie źle, co chwileczkę nie pomnaża się ta myśl, żeby stworzyć aż takie nastawienie, Jak na przykład mnie się nigdy nic nie udaje. Będzie tak jak zawsze, a zawsze jest kijowo. Rozumiesz? Dopiero te bandy myśli, bo takie, dlaczego taka jednorazowa myśl nie pojawi się od razu w Twoim lustrze rzeczywistości? Dlatego, że istnieje pewna bezwładność, po drugie pojawiają się intencje sprzeczne. Za chwilę spojrzysz na siebie bardziej przychylnym okiem i to będzie coś takiego jak wysłanie do Amazona Wszechświata anulowania tamtej paczki. Rozumiesz? Dopiero ta gęstwina, ta banda z tym hersztem, a herszt tej bandy to jest Twoje nastawienie, które wynika z tych wszystkich drobnych myśli. Mnie się nie uda, ja jestem beznadziejna, albo odwrotnie, wszyscy to debile, tylko ja wiem i tak dalej. I nagle robisz się komórką, która nie chce współdziałać z tkanką. I taka komórka może być, owszem, jest pożądana, może być a to sercem, a to nerką, a to mózgiem i tak dalej. Może być częścią rakiety Elona Muska, która poleci na Marsa. Może być, ale tak naprawdę jedna komórka jest tą kroplą oceanu, ale jest częścią oceanu i ona nie może zacząć pluć na ocean. Musimy żyć w symbiozie, musimy się posiłkować. Do czego zmierzam? Zmierzam do techniki podróby, ale o tym za chwilę. I ta banda myśli w końcu stworzy to attitude. To jest to najważniejsze twoje nastawienie na przykład dzisiaj, ogólnie, jutro, pojutrze. Jestem taką osobą, której się nic nie udaje. Ja mam nastawienie, które polecam również Tobie. Jest to nastawienie, które się doskonale sprawdza, że ta banda myśli, taka, siaka, ja ją rozwadniam przy pomocy tego, że zaczynam powtarzać coś, co inaczej mnie nastawia. Bo ta banda myśli wywołuje określone emocje w Twoim ciele. I te emocje kształtują Twoją podświadomość, a ta podświadomość wyświetla Ci tę rzeczywistość. Czyli ta Twoja rzeczywistość to jest wynik emocji powstałych z tej bandy myśli. Najczęstsze myśli. One wysyłają zamówienie. Z tego się tworzy taka wykrystalizowana paczka. Cały czas ucieleśniasz coś takiego, bo cały czas, czy wiesz o tym, czy nie, jesteś w kreacji tworzenia, materializacji. A to, że czy to Ci się podoba, no to już o tym za chwilę pogadamy.
Banda myśli może być bardzo okej. Od czasu do czasu pojawia się myśl, której nie chcesz, która cię wystrasza, która cię zasmuca, ale ona się gubi w bandzie myśli. Nie ma wpływu na twoje nastawienie. Myśl to jest to, co myśli, czyli te myśli myślą się same i te myśli są różne, ale to nie ma wpływu na twoje nastawienie, bo herszt bandy mówi, jesteście posrane ze strachu, myśli członkowie bandy, jesteście cieniasy, ale mimo wszystko proszę się sprężyć i robimy, i wychodzimy do akcji. Co pomaga w zmianie nastawienia, pomimo tego, że jeszcze ciągle banda myśli jest, jakby to określić, żeby nie <laughs> deprecjonować tej sytuacji, no do dupy. Banda myśli, które ci utrudniają życie, czyli herszt, czyli to nastawienie. On się nazywa herszt tej bandy. On stwierdza, a mam was gdzieś, ja i tak zrobię swoje. Rozumiesz? Ja i tak zrobię swoje. Jaki to ma wpływ? Że emocje, które tamte myśli zawsze wywołują, a te emocje kształtują twoją podświadomość, a ta podświadomość wyświetla ci tą rzeczywistość, czyli to, co widzisz w tym lustrze rzeczywistości po pewnym czasie, bo jest ta bezwładność. I w jaki sposób w ogóle dochodzi do tego, że herszt bandy półgłówków, którzy ci przeszkadzają w rozwoju, w twórczości, w twoich osiągnięciach, że nie wydobywasz z siebie wszystkiego najlepszego, bo wszystko to w tobie jest, to co w takim razie wpływa na to, że to nastawienie jest takie? No, różne nowe nawyki myślowe, które sobie na chama wprowadzasz. Abordażem wynajmujesz jakiś statek piratów i na chama wprowadzasz coś takiego. Ja, pomimo lęków, które mnie dziecka, ta banda myśli się rodzi już w dzieciństwie oczywiście. 7 lat kończysz i banda myśli już jest, bardzo cię kształtuje. Wszystko, co dostajesz, to, co ci się w ciebie wgrywa, to to jest ta banda myśli najczęściej potem się przewijających, która wydobywa herszta. Herszt to jest to nastawienie i to nastawienie, czyli ta podświadomość wyświetla ci się w lustrze rzeczywistości. Nie każda poszczególna myśl, bo ona jest znoszona jakimś nastrojem, chwilą i tak dalej. Czyli oczywiście, że to zamówienie do Amazona Wszechświata to jest ta synteza To dopiero to nastawienie, ono ci zamawia. I ono przyciąga innych ludzi, innych graczy, którzy w twojej przestrzeni, w twoim filmie się pojawiają. I ja korzystam z czegoś takiego i kiedyś o tym ci już powiedziałam kilka lat temu, że wszystko, czego się dotknę, zamieni się w złoto. Co to oznacza tak naprawdę? Jakie to daje nastawienie? I sobie to powtarzam po stokroć. Wszystko, czego się dotknę, zamieni się w złoto. Zezłoszczę się, zamieni się to w miłość. Za chwilę wścieknę się, będę niesprawiedliwa, to się zamieni w złoto, ponieważ jest prawo nadrzędne, taki nawyk mam, że wszystko zamieniam w złoto z powodu nieistotne. Jedni to tłumaczą, że opiekujesz się sobą z serwerowni, z nieba. Inni tłumaczą, że to Bóg się tobą opiekuje. Inni jeszcze tłumaczą, że no po prostu jest gitarka, jak się postarają. Czyli wszystko, czego się dotkniesz, zamieni się w złoto. I ty możesz dać przykład króla Midasa, że on dotykał i wszystko się zamieniało w złoto i to nie było nic fajnego. Ale, ja ci powiem, ale my mamy bezwładność. Nic nie zamieni się w złoto od razu. Dotknie cię droga, poczujesz, może się nawet pojawi banda myśli, może się przez chwilę pojawi herszt z innym nastawieniem. Czyli to nie jest natychmiast, bo droga jest najważniejszym twoim celem. Czyli nie obawiaj się, że jak ty będziesz sobie powtarzać, wszystko, czego się dotknę, zamieni się w złoto, to jest tylko inne nastawienie. To jest coś takiego, że ja mogę nie przestawiać góry, ale mogę je zdematerializować i zmaterializować w innym miejscu. Rozumiesz? Bo możesz, bo tak działamy, bo jesteśmy tylko w tej grze zmyślonej przez ciebie. To ty tworzysz tę grę. To ty jesteś tutaj najważniejsza. No bo jesteś częścią tego oceanu. I ocean ci zawsze powie tak. Zwróć uwagę, ocean, czyli ten wszechświat, czyli ta nadświadomość, ten wyższy system świadomości, której jesteś jednostką, on ci zawsze powie tak, dlatego że to jest twoja nauka, to jest twoja droga, jesteś w drodze, masz prawo się pomylić i tak dalej. Ale summa summarum, te wszystkie myśli, ta cała banda myśli musi stworzyć. I do tego ci pomaga świadomość, bo jeżeli będziesz to robić w uśpieniu, to ta banda myśli da nastawienie śpiącej osoby. Musisz łapać świadomość. Aha, to jest ten śpioszek, a to jest ten podważacz wszystkiego, a ten jest ciągle niezadowolony, a ten to jest ten leniuszek. I widzisz te myśli, a ty jesteś hersztem. A herszt działa zawsze z centrum świadomości. Hersztem zostajesz tylko wtedy, Kiedy jesteś świadoma. Jeżeli nie jesteś świadoma, to nie jesteś hertem bandy myśli, tylko jesteś byle jakim przypadkowym nastawieniem. Te myśli tobą rządzą, to ego tobą rządzi. Hert bierze za mordę ego, kocha go, rozumie, uwielbia, ale nie daje sobą rządzić. Czyli już sobie wyjaśniliśmy, mam nadzieję, czym jest banda myśli, które się same myślą. I jeszcze Ci powiem takie pocieszenie, jak to nastawienie w końcu się zmieni. Świadomie wpłyniesz na to, przestaniesz się tak bardzo liczyć z tą bandą myśli. Ta banda myśli coraz bardziej będą to myśli wznoszące, bo to jest taka relacja zwrotna. Czyli wreszcie to Twoje nastawienie, że wszystko, czego się dotkniesz, zamieni się w złoto. Złoto w znaczeniu będzie dobrze, będzie dla Ciebie dobrze. A ponieważ jesteś świadoma, nie ma czegoś takiego, że dobrze tylko dla mnie. Skoro jestem częścią oceanu, to to wpłynie na cały ocean. Skoro jesteś komórką serca, to polepszy się całe serce. Skoro komórka, jaką ty jesteś, dostanie porcję tlenu, dostanie porcję potasu, dostanie, to cała tkanka poczuje się lepiej. Teraz porozmawiamy o podróbach. Podróba to jest taka na mój użytek. Ja sobie zrobiłam z techniki imitacji technikę podrób. Imitacja i tak ma taki wydźwięk trochę negatywny, prawda? No bo imitujesz mądrość, imitujesz kamień. Po prostu imitacja jest moim zdaniem słowem pejoratywnym. No to nazwijmy to podróba. Technika podróby, która się nieprawdopodobnie przydaje, bo to wygląda w ten sposób. Zapisujesz się na kurs gotowania i na początku starasz się dokładnie powtórzyć wszystko, co robił mistrz kulinarny. Dokładnie, krok po kroczku. I to jest technika podróby. Idziesz do domu i gotujesz dokładnie tę samą potrawę. I nikt się nie pyta, ile dziewczyno za to zapłaciłaś, albo czy to skradłaś. Masz to. Po prostu to masz. Ale z czasem zaczynasz gotować i dodajesz swoje rzeczy. To jest właśnie to, o czym ja Ci mówię. Technika podróby to jest tak naprawdę moja technika stylizacji. I teraz tak, podrabiasz osobę żyjącą lub nieżyjącą, która jest tam, gdzie Ty chciałabyś być, która Ci imponuje. Steve Jobs był dla mnie mistrzem techniki podróby. Wziął coś, co już istniało i wymasteryzował to maksymalnie. I na tym to polega. I ludzie mu zarzucają, a moim zdaniem to jest wielki kreator, ponieważ nie ma powodu, ani nie ma sensu, Wymyślać wszystkiego od nowa. I jeżeli ty będziesz stosować technikę podróby, i ta technika podróby może być taka najpierw ułatwiająca zadanie, czyli z zewnątrz, czyli zaczynasz może się ubierać jak Steve Jobs. Ja zaczęłam się ubierać jak Steve Jobs jeszcze zanim poznałam w ogóle, kim jest Steve Jobs. Zawsze chciałam być czarny t-shirt i 501 Lewisy. No, mój tyłek nie wyglądał aż tak dobrze w tych 501, ale nieistotne, w związku z czym t-shirt zamienił się w wielki czarny sweter. I tak się ubierałam przez całe lata i tak właściwie chciałabym się ubierać dalej, ponieważ nie chcę zakłócać przestrzeni i bardzo często, zwróćcie uwagę, architekci są tak ubrani. Nie są ubrani jak designerzy. Designerzy też ostatnio, ponieważ wśród designerów jest bardzo dużo architektów. Chodzi o to, żeby tym strojem w żaden sposób nie wpływać na swoje dzieło, ale ty możesz wybrać sobie dowolną osobę, którą chcesz naśladować. Najłatwiej możesz się zacząć podobnie troszkę ubierać, zanim nie dotrzesz do sedna. Zastanawiać się, jak on postępuje, co on robi i próbować podrabiać go. Nie da się oderwać od człowieka od tego, jak on się wyraża, jaki awatar on przyjął dla wszystkich, bo każdy jakiś tam awatar wybiera dla siebie. Jedna jest kokietką, lubi pokazać i biust, i nóżki, i tak dalej. Lubi być słodka, lubi, żeby ją wszyscy kochali za to, że jest taka wspaniała, delikatna. Inna jest harpią i pokazuje, że po prostu ona tutaj rządzi. No każdy przyjmuje jakiś awatar. Jeden jest macho, drugi jest nieistotne. Chodzi o to, że to zewnętrzne, ale jest jeszcze ta cała akcja. Oczywiście podrabiasz ludzi, którzy są tam, gdzie ty chciałabyś iść. No, technika podróby sprawdza się do tego stopnia, że herszt umacnia się tym, żeby cię zaprowadzić tam, gdzie ty chcesz. Teraz jeszcze powiemy o tym splocie słonecznym, <laughs> nie tyle słonecznym, to jest jakby splot słoneczny, ale na plecach. To jest ten splot energetyczny, on jest na plecach. Dokładnie w którym miejscu jest nieistotne. Ta technika Tafti. Nie musisz ją stosować, bo jest wiele innych pomysłów właśnie jak herszt, właśnie jak technika podróby, właśnie jak to motto, ten nawyk, to zdanie. Wszystko, czego się dotknę, zamieni się w złoto. To jest tak pomocne, to jest tak poczekam, bo nie jestem Midasem, nie jestem psycholką. Poczekam. Tutaj jest pewna bezwładność. Zanim to się odbije w moim lustrze rzeczywistości, ale przynajmniej wiem, że to, co się odbija, to już jest przeszłość. Ja już nie jestem taka. Ja mam bandę myśli, ale już herszt ma nowe nastawienie. Wszystko, czego się dotknę, zamienię w złoto. Czyli będę Miała miłość, bo już ją mam, bo wszystko, czego dotykam, już się zamieniło w złoto. To już jest, ja już to mam, ale ja nie poganiam. Nie poganiam nikogo, niczego, dlatego że poganianie, pewna niecierpliwość, oczekiwanie, robienie to patataj, patataj paluszkami, no kiedy, no kiedy, to wszystko działa w ten sposób, <laughs> że wkurza ciebie w serwerowni. Że o co jej chodzi? Przecież już to jest, ona już to ma, a o co jej chodzi? To jest tylko bezwładność lustra. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać Ci takie rzeczy w jeszcze inny sposób. Cały czas mówię o tym samym i wszyscy mówimy o tym samym. Przede wszystkim jesteś doskonała, idealna, Bridget. Dokładnie taka, jaka jesteś. Bridget, opanuj się. Jesteś doskonała, taka, jaka jesteś. I tu nie chodzi o to, że ty się ulepszasz. Tu się chodzi o to, żebyś była bardziej skuteczna, żebyś miała mniej powodów do narzekania, żeby banda myśli była coraz bardziej fajna, taka, wiesz, dziewczyńska, taka, że się czujesz pewnie, że te myśli są wspierające. Banda myśli, przecież banda to nie zawsze są złoczyńcy. Przecież nie zakładałaś w podstawówce bandy i nie spotykałaś się pod wielką wierzbą płaczącą z bandą. Przecież to było po prostu jednomyślność. To była siła. Banda myśli po Bridget będzie cię wspierać. Będziesz coraz bardziej skuteczna. I najpierw jest to podróba. Najpierw podrabiasz skuteczność, żeby uwierzyć w swoją skuteczność po prostu. Podrabiasz człowieka, podrabiasz, ona to nie musi być istota żyjąca, tak jak u mnie jest to Steve Jobs, nieustający od wielu lat. Zanim go jeszcze poznałam, już go podrabiałam. Już wiedziałam, czułam, że takim człowiekiem jestem. Już byłam stylistką. Już byłam mistrzem podróby. I podróba jest czymś owszem, no bo nie chcesz być taka jak ktoś inny, chcesz być sobą. Bridget, przecież jesteś doskonała. Bridget, oszalałaś, uwielbiam cię taką, jaką jesteś, Bridget. Więc nie o to chodzi. Ale nauczyłaś się robić tę potrawę, a teraz ją masteryzujesz po swojemu. I nagle okazuje się, że twoja potrawa jest zupełnie inna. Jest niesamowita, jest twoja. Ja nie mówię, czy ona jest lepsza od tamtej potrawy mistrza. Nie musi być w ogóle. Ale całkowicie zmienia się twoje nastawienie.
I zaczynasz widzieć, że to, czego się dotkniesz, zamienia się w złoto. Nie od razu. Nie od razu zbudowano Kraków. Gwarantuję ci to. Jeżeli podrobisz, zaczniesz podrabiać, czyli być tam, gdzie on, starać się myśleć tam, gdzie on, czy ona, patrzeć, co on robi. Aha, może zaczniemy działać. To może pomimo tych myśli zaczniemy działać już dzisiaj, coś zrobimy z tego. I jest jeszcze jedna rzecz. Nie zastanawiaj się, jak ty osiągniesz to, co osiągniesz, jak ty osiągniesz to złoto. Nie zastanawiaj się. Po prostu działaj. Marzenia kanapowe się nie sprawdzają. I teraz Ci powiem jeszcze o tej technice Tafti, bo już pod króciutką zajawką film trwał 2,5 minuty, ale się tam pojawiły już pytania, o co chodzi. O co chodzi? No więc jeżeli tutaj masz ten, prawda, serce, tu jest splot słoneczny nad pępkiem trochę, tutaj, no tutaj jest splot słoneczny, tu jest serce, to z tyłu jest centrum energetyczne. Twoje centrum energetyczne. Wyobraź sobie, że warkocz wisi z twojej...
Że masz taki warkocz z tyłu głowy i on gdzieś na wysokości, tutaj pomiędzy łopatkami odstaje, możesz go sobie wyobrazić.
Masz warkoczyk. I Zerat nie zachęca do tego, żeby się dokładnie przywiązywać co do milimetra. I w momencie, jak skupisz uwagę na tym centrum energetycznym, na końcówce tego warkoczyka, on się jakby oddali od pleców.
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then.
Oddali, prawda? Czyli jak tu masz plecy, tu zwisa warkoczyk, to jak zaczynasz o nim myśleć, on się oddali. Nie zastanawiaj się, jak on się daleko oddali. On po prostu zacznie tutaj sobie drgać. Stworzy się jakby taka różdżka. I teraz w myślach na końcu tej różdżki umieść tablet i wyświetl sobie kadr końcowy, slajd końcowy, czyli to, gdzie idziesz, gdzie wyświetl sobie. To może być wrażenie, uczucie. Ach, to ja jestem tam, to ja to mam, to ja w tym momencie to mam, teraz mam. Aha, co ja czuję, no radość, czuję zapach, obojętnie. Czy jesteś wzrokowcem, czy jesteś zapachowcem, poczuj to. To nie musi trwać długo. Minuta, on twierdzi, że 2 minuty to wystarczą całkowicie. Jeżeli jeszcze twoje nastawienie wypracowane przez albo ignorowanie bandy myśli, czyli ignorowanie tego ego, dopóki się nie opamięta, kiedy się nie zaczną pojawiać myśli wznoszące cię, Czyli banda myśli tak naprawdę jest niezbędna, bo ona cię chce chronić. Ona cię chce zatrzymać tam, gdzie jest bezpiecznie według niej, gdzie jest ciemno, prawda? Gdzie się niewiele dzieje, gdzie jest mało drgań. A ty jesteś chochlikiem, ty chcesz wyskoczyć i tak dalej. To jest bardzo niebezpieczne dla bandy myśli. Ale herszt jest cwany. Herszt wie, że wszystko, attitude, wszystko, czego się dotkniesz, zamieni się w złoto. I się zamieni. Rozumiesz? I cokolwiek zrobisz, jest doskonałe, rozumiesz? Bo cię uczy. Ale musisz patrzeć na te myśli z centrum świadomości. Myśli należą do tego ekranu wewnętrznego. To, co widzisz na zewnątrz, to jest ekran zewnętrzny. A ty jesteś takim obserwatorem, ale nie tak za blisko myśli, ani nie za blisko ekranu zewnętrznego, tylko właśnie w centrum świadomości. Czyli musisz chycić, chycić <laughs> tę świadomość, tę chwilę, tej... Ktoś, kto cały czas jest w tym centrum świadomości, nazywa się Budda, nazywa się Jezus. Nie jeszcze ty, Bridget, ale może, ale why not? Dobrze? Czyli to nastawienie jest najważniejsze, bo nastawienie ci się wyświetla. Rozumiesz? Nastawienie wyświetla ci się, ale nie od razu. Zdążysz się nacieszyć. Zdążysz się nacieszyć miłością, wszystko, bo droga też jest celem. Droga jest cudowna. A jeżeli ty nie wiesz, co to jest dla ciebie to złoto, nie wiesz. Znaczy owszem, ty wiesz, chciałabyś być kochana, chciałabyś mieć partnera, chciałabyś mieć to wszystko, prawda? Ale określ sobie, co tak naprawdę chcesz mieć, bo pamiętaj o tym, <laughs> że to wszystko się zrealizuje, rozumiesz? Bo Amazon Wszechświata tak działa. Wszystko ci się zrealizuje, więc oczywiście to nastawienie ci się zrealizuje. Jak sobie wymyślisz, że tobie się nic nie uda i że to będzie tak jak zawsze i znowu ci się wyświetli ta sama przeszłość, to właśnie to zobaczysz, rozumiesz? To zobaczysz. Nawet to lustro nie będzie musiało się spieszyć, bo ono już ma to już wgrane.
Do widzenia. Awatar Pepsi Eliot, jak widać, przypomina herszta bandy o nastawieniu doskonałym. Wszystko, czego się dotkniesz, zamieni się w złoto. Kochany człowiek widzi w swoim lustrze rzeczywistości kochane rzeczy, kochanych ludzi. Po prostu. Pa!
Do następnego. Następne to już będzie w nowym roku, nie? Bo dzisiaj wiecie.